Witam tak trochę upiornie ze swego lasu deszczowego, bo dopiero teraz w nocy mam czas, żeby zmontować to, co nakręciłam w ogródku za dnia. A miałam ambicję pokazać Wam, jak piękne są tutaj poranki wśród liści skąpanych słońcem. I nie zdążyłam, bo obudziło mnie trzęsienie ziemi. Po raz pierwszy tak silne, że widziałam, jak dach trzęsie mi się nad głową. Ale na szczęście króciutkie, jakieś dziesięć sekund. Więc miałam dziś ekspresową pobudkę, ale zastanowiła mnie reakcja mojego organizmu. Momentalnie znalazłam się w kuchni przy garach, sprawdzając, czy wciąż tkwią na swoim miejscu me pyszne naleśniki ananasowe. I zjadłam je wszystkie, już nie zostawiając nic na potem. Bo kochani, nasza Matka Ziemia przyspiesza, a my musimy dostosować do niej swoje wibracje, żeby w końcu mieć raj na ziemi zamiast piekła. Więc nie ma czasu na gadanie, trzeba brać się do roboty. Póki jesteśmy jeszcze tutaj na tym balu, a wraz z nami boa, grzechotnik i king cobra też tu są, to też zapraszam Was, kochani, do obecności w tu i teraz na króciutki koncert. Posłuchaj ze mną, jak dżungla tętni życiem, a ty wraz z nią. A to dzięki swej ciszy możesz wszystko usłyszeć teraz. Się przyczepiła do mnie. Taka ćma. Bo cię tutul dorwie. No, hop. No, no fruń. Ależ jesteś uparciuch.
A no tak. Taka pozycja też ci nie przeszkadza, proszę bardzo. Ty teraz masz toaletę wieczorną, tak? Taki piercing z motylą nogą w nosie. Jak tu nie kichnąć? Gdy mój kot śpi, możemy się tak pięknie bawić. Ale za dnia zobaczycie za chwilę. Bynajmniej nie motyle. No co ty, Tutul, ja cię prosiłam tyle razy. Ci, Tutul, mówiłam, że ja nie lubię węży. Sam sobie to jedz i w ogóle zabieraj się z tym stąd. No, uciekaj. Tutulek, ja cię proszę. Nie obrażaj się, ale ja ci już dziękuję. Tutul? Nie bądź uparty. Zabieraj wężyka już. No wiem, że odkąd odszedł twój braciszek, czujesz się samotny. No, no uciekaj. Weź swoją maskotkę i idź na dół. Co mówisz? No ja wiem, że nie jadowity. A to mój przyjaciel, kameleon, dziś w nastroju zielonym.
Odkąd posadziłam las, to już zauważam głównie same pojedyncze drzewa. A to tutaj jest magiczne. Rambe. Tego nie posadziłam. Już tu było, jest wiekowe. I owocowe. Jego owoce pokazywałam już w niejednym filmiku, ale po raz pierwszy widzę dziś taki świetlisty spektakl. To niebieskie światło przebijające się przez to gęste listowie jest widziane w takim właśnie kolorze gołym okiem, nie tylko przez kamerę. A dzień dzisiaj jest pochmurny, teraz nie ma słońca. I taka to niesamowita, świetlista aura tego drzewa. A to udomowiony katapan, o którym już wspominałam w poprzednich filmach, bo jego konary wchodzą prosto do mojego pokoju. A tu na gałęzi kolejny gość programu. Siedzi sobie nie tak znowu bardzo egzotyczne zwierzątko, bo mamy w Europie. W Polsce jest ich dużo, z tym, że indonezyjskie wiewiórki mają zupełnie inne ogony, takie cieniutkie i yy, są cały rok burę. Nie ma tu pór roku, więc nie zmieniają sierści na jesień. Ale to drzewo akurat ma swoją prywatną jesień i co roku traci wszystkie liście.